Fun, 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 fun.
Więc cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Minecrafta na moim kanale. I będzie to seria Minecraft Hardcore, single player oczywiście. Więc już na samym początku odcinka chcę wam powiedzieć, żebyście pisali komentarze tam na dole, jak seria ma się nazywać. Tutaj to jest mój świat. Tak. Tak, tak, chcę go usunąć. Więc tak, teraz nazywamy nasz świat oczywiście Minecraft. Minecraft i bierzemy hardcore. Więc dobra, wszystko jest dobrze. My się widzimy już, jak świat nam się wyregeneruje.
A few moments later.
Dobra, więc my jesteśmy już tutaj na naszym miejscu i tak, tutaj zaczynamy naszą nową przygodę. Już tego Minecrafta nagrywam drugi raz, ponieważ jak pierwszy raz nagrywałem hardcora, znalazłem bardzo fajne miejsce i jak ja zawsze musiałem tam zginąć. Tak, musiałem zginąć i teraz zaczynam od nowa już drugi raz, nie, nawet czwarty, bo nagrywałem te odcinki dużo razy już z tego Minecrafta próbowałem, ale jak zawsze mi nie wychodziło. Więc dobra, ja tutaj mam już zebrane. Tam mam, widzę, fajne miejsce. Dobra, teraz trzeba będzie... Ojeju, co ja gadam, co ja robię w ogóle. Dobra. Dobra, więc ja już tutaj mam wszystko zebrane. I teraz zaraz pójdziemy tam zobaczyć to wszystko, ale najpierw pierwsze, co zrobimy, zbierzmy drewno. Tak. Drewno jest czymś, co jest najbardziej potrzebne do gry Minecraft, bo bez tego nie będziemy mieli narzędzi ani miecza, żeby się obronić przed przeciwnikami. Więc my zbieramy te nasze drewno i tak.
Dobra. Mamy jeszcze zbiorę tam jedno albo dwa drzewa. Tutaj widzę już nam taki porządniejszy świat się wyregenerował, bo mój poprzedni, na którym właśnie nagrywałem, tu trochę taki malutki. Dookoła była wszędzie woda i znalazłem takiego niby dungeona, który był pod wodą i tam <sighs> się nie, no, zszedłem na dół, a coś mnie uderzyło i już tego wyjścia nie mogłem znaleźć i się utopiłem. Tak. No, dobra, więc my idziemy tam zobaczyć, jak to wygląda. Na razie ta góra nie wygląda tutaj tak zbytnio ładnie przez ten stone, ale my może znajdziemy jeszcze inne miejsce. Dobra. Ja tu już mam wszystko obmyślone, jak co będzie wyglądać. Ja tylko muszę znaleźć idealne miejsce. Co to? No. Co? Lol. To się nie chce. Jakie... Ja nie gram przez internet. I to mi się zacina. Chwila. Co to może być? Dobra, już chyba normalnie działa, wszystko ładnie. Dobra, więc tak jak myślałem, nie jest to, co chciałem. To my stąd uciekamy. Dobra, sobie z tutaj. Albo tutaj w pierwszym odcinku już nie będę tak szukał tego wszystkiego. Zrobię sobie narzędzia i w następnym odcinku udamy się na exploring. No, na exploring po prostu. I tam zbierzemy sobie surowce, jedzenie i później zaczniemy szukać sobie miejsca na nasz wymarzony dom. Dobra. Czemu? Czemu to jest takie zepsute? Czemu Minecraft nie działa? Mi teraz się coś wzięło. Dobra, chwila. Może teraz będzie działać. Dobra, więc nam się tutaj wyregenerował. No, to jest miejsce, w którym chyba zamieszkamy właśnie. Ten biom mi się za bardzo nie podoba, ale to jest chyba to miejsce. Nie lubię za bardzo śniegu, ale to jest świat, to jest miejsce.
W którym możemy zamieszkać. Więc sobie zbiorę tutaj trochę tego i no tutaj to jest po prostu, ja to już mam wszystko wizję na to. Tylko ale jeszcze się pomyśli, czy tutaj będziemy mieszkać. Jeszcze trochę pomyślę o tym. No ale ojej, co to ja kliknąłem? No dobra, więc na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało i zostawicie łapkę w górę. Do zobaczenia, na razie i cześć.